W ogóle pytanie, czy z... chyba stąd będzie szybciej. Jak tutaj wysiądę sobie i zostawię łódź. A dzieciaki, pomilujcie się moje łodzi. <laughs> Czekaj, bo jakieś notki miałem pewnie przeczytać jak zwykle. Ale no oczywiście kod. <laughs> Tylko wyleciałem jak zły. Aż wariuję. A nie, tutaj idzie. Ta! Eee, okej, dobra. Ojej, się przestraszyłem, że coś muszę zrobić, a to wystarczy, że zrobię ten quest eventowy. O, gro, nie strasz mnie. <laughs> O nie. Zapomniałem, co tam było napisane. No wracaj tu. Chcemy tylko porozmawiać. O, czemu ja muszę go gonić? <laughs> No, to jest takie zachowanie. Ktoś to musiał z Hoyo po prostu nagrać takiego jakiegoś pracownika. Hehe. A, primo, primo, primo. <laughs> Będzie primo. O, co, co? Tak, wypuścimy nową postać i będzie łatwo ją trafić. <laughs> Dobra, każą nam czekać dwa dni, a jak czekamy dwa dni, to robimy dzio, pyk i o siódmej, tak? Dobra, idźmy złożyć zażalenie do Dori, że to było słabe. Oddawaj pieniądze! <laughs> Czego to jest reklamacją? A ona powie, że nie ma reklamacji. Tak jak Mihoyo. O, w końcu walka. E? Co to za arena? Specjalnie zrobiona, żeby <laughs> ich nie zrzucić. Było zbyt łatwe. Po co ja unikam tych ataków? <laughs> Szybciej leczę, niż oni mi zadają wrażenia. Ta, pojawi się pierwszy boss i już zmienię zdanie. No to mówię, że <laughs> więcej animacji niż cokolwiek robienia. <laughs> Ten jakby szermierki się uczył. <laughs> Ten leci z szarżą na mnie. E? Co on tak opuszczony ten strażnik? No nie? Chwila, chwila, chwila. Czy to każdy strażnik teraz taki chodzi osłabiony, czy co? Czyżby to było lorowe? Tutaj w ogóle ludzi nie ma. Mmm, podejrzany, bym powiedział, podejrzany. Ja się przejdę, zobaczę. W ogóle, gdzie ty mnie prowadzisz teraz? No nie, pomyliłem questy! A i tak dobrze idę. <laughs> Okej. Lajkonik! <laughs> Uciekaj. Co? Co to za wymysł? <laughs> Już oni nawet nie gonią. Tam tak zatrzymuję.
マリン病。
<laughs> Komino. O, szok. <laughs> Ale kocham Lunę za to. Powiem wam, że w tym Sumeru sporo śpimy. <laughs> Hmm. I fajnie by było, jakby to był taki nasz taki dodatkowy domek, w którym możemy odpocząć, ale oczywiście to tak nie działa. Byśmy mogli sobie tutaj czas zatrzymać, cofnąć, znaczy cofnąć. Przyspieszyć, o. No to było super. <laughs> W ogóle mm, jestem ciekaw jednej rzeczy. Zanim zacznę questa, mm, kontynuować tego questa, chcę zobaczyć, co się stanie, jak będę chciał wyjść, czy coś. No dobra, chcę wyjść z miasta. Coś mi powiedzą? <laughs> O, są ci. Co to za zatrzymywanie obywatela? Nie pozwalają mi wyjść. Co to ma znaczyć? Mam nadzieję, że już nie będzie cały czas powtórki tego dnia. Ach. Znaczy z jednej strony bardzo fajny quest, ale z drugiej strony hmm, materiału zero, bo nie chcę niczego spoilować. <laughs> Znaczy, raczej większość osób, które chciało, już tak naprawdę poznała tą historię, więc... Zresztą ja tu się praktycznie nie odzywałem, nie będzie z tego, <laughs> z tego chapteru praktycznie materiału. No trudno, bywa. <laughs> O, w końcu bitka. Och tak. W końcu mogę się wyżyć. <laughs> Ten quest tak mi zrył banie. <laughs> W końcu. W końcu mogę poklikać, żeby bić przeciwnika, a nie <laughs> tylko się patrzeć na dialogi. Oj, jak skiknął. No nie, no. Ee. <laughs> Tylko nie, w, nie wpadnijcie do mojego domku. Wyłaź z mojego domku, natychmiast. Nie, nie zaprosiłem cię. Piek. Hej, hej widzu, doszliśmy już do aktualnego kontentu w Genshinku i nasz projekt Lumine hmm, no będzie trochę teraz rzadziej występował na moim kanale, ale bez obaw będzie pojawiał się chociaż raz w tygodniu. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że szykuję dodatkowe kolejne projekty, wyzwania, które mam nadzieję wypalą i nie tylko z Genshina, ale dodatkowo z innych tytułów. Może, mój drogi widzu, masz jakąś propozycję na jakieś wyzwanie, nowy tytuł. Jestem otwarty na propozycje. A na koniec chciałem powiedzieć dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, hej hej!